Cześć wszystkim, tu Franek z M F sQUAD. Pokażę Wam dzisiaj y, główne różnice pomiędzy najnowszym y, osiemset M T X a C F Moto osiemset M T, które już dobrze znamy. Zaczynając od kanapy, która jest jednoczęściowa i wypłaszczona, przez co dużo lepiej będziemy się czuli w terenie. Wyświetlacz. Wcześniej znany już z osiemset N K, pionowy, kolorowy. M T X dostał szybę regulowaną, wyjętą wprost z modelu czterysta pięćdziesiąt M T. W standardzie mamy w tym motocyklu wysoki błotnik typu enduro i koło dwadzieścia jeden cali z przodu. Względem modelu osiemset M T zawieszenie i z tyłu, i z przodu jest znacznie podniesione, ma dwieście trzydzieści milimetrów i, i z przodu, i z tyłu jest w pełni regulowane. Co ważne, bak jest przeniesiony na dół, przez co wyważenie motocykla się poprawiło zdecydowanie, jego środek ciężkości. Podnóżki w dalszym ciągu mają wyciągane gumy, więc to też nam pomoże w momencie, kiedy jeździmy w twardym obuwiu, ewentualnie w trudnym terenie. Motocykl występuje w dwóch wersjach kolorystycznych, jak tutaj widać. Jest czarny, jest niebieski. Niebieski bardzo się rzuca w oczy. Żeby osobiście porównać oba te motocykle, zapraszamy do naszej siedziby w Tarnowskich Górach na ulicy Gliwickiej sto dwadzieścia trzy.